Przechodzimy do kolejnego pytania, które złożyli posłowie Jerzy Borkowski, Maciej Wydrzyński i Sławomir Kopyciński z Twojego Ruchu. Pytanie postawione zostało w sprawie rządowego programu Mieszkanie dla Młodych. Kierowane było do prezesa Rady Ministrów, ale odpowiedzi udzieli podsekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Rozwoju, pan minister Zbigniew Klepacki. Pytanie zadawać będzie pan poseł Jerzy Borkowski. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, szanowny panie marszałku. Ja mam pytanie, jak pan marszałek powiedział, do pani premier rządu, inspirowane jej wypowiedzią podczas przedstawiania składu nowego rządu. Pani premier powiedziała, że dołoży wszelkich starań w celu likwidacji wszystkich problemów, które borykają Polaków, w celu odzyskania zaufania Polak, Polek i Polaków. Więc jednym z takich problemów, takich priorytetowych, to jak wiemy, wcześniej wspomniane było stan polskiego górnictwa do rozwiązania i przy tym likwidacja kopalni Juliusz w Sosnowcu. Ale ja bym chciał zwrócić uwagę właśnie na drugi problem, problem młodych i mieszkań dla młodych. Jak wiemy, powstał rządowy projekt budowy mieszkania dla młodych. Tymczasem ukazał się raport Narodowego Banku Polskiego, gdzie Narodowy Bank Polski informuje, że program Mieszkanie dla Młodych można ocenić jako wspierający sektor deweloperski, a nie realizujący cele społeczne. W mniejszych miejscowościach firmy deweloperskie praktycznie nie budują mieszkań, co oznacza, że młodzi ludzie mieszkający w miastach po dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy mieszkańców mają bardzo nieduże szanse na wsparcie państwa. Dla przykładu podam to, że we Warszawie, Krakowie, Lublinie czy Wrocławiu jedynie od pięciu do ośmiu procent mieszkań mieści się w limitach cenowych za metr kwadratowy wskazanych w tymże programie. Po ośmiu, po ośmiu miesiącach wykorzystania programu sięgnęło jedynie trochę ponad dwadzieścia siedem procent, a powinno być na poziomie sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent. Powiedziała pani minister, że dla nowego rządu jednym z głównych zadań będzie to, aby odbudować właśnie zaufanie dla Polek Polaków. Więc ja bym chciał wskazać pani, pani premier jedno z pierwszych problemów, którym właśnie należy się zająć. W związku z tym informacjami prasowymi mam też następujące pytanie do pani premier. Jak to się stało, że właśnie program Mieszkanie dla Młodych nie jest ukierunkowany na średnie domowe gospodarstwa, tak jak było to w pierwszym założeniu? Pytanie jest na tyle zasadne, że jeżeli wydajemy pieniądze publiczne, powinny one pomagać tym, na których, których na to mieszkanie nie stać. Dlatego zmierzam już do pierwszego pytania. Dlaczego nie włączone zostały do programu mieszkania z rynku wtórnego i czy nie należałoby tego zmienić w obecnej sytuacji?
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję i proszę pana ministra Zbigniewa Klepackiego o udzielenie odpowiedzi podsekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Rozwoju.
Panie Marszałku, panie posłanki, panowie posłowie, Wysoka Izbo. Pan poseł był łaskaw w swoim zapytaniu poruszyć cały szereg wątków dotyczących programu Rodzina na Małżeństwo dla Młodych. W związku z tym postaram się też przekrojowo odpowiedzieć i mam nadzieję, że żadnego z nich, że żadnego z nich nie pominę. Tak? Kilka słów chciałem powiedzieć najpierw na, dotyczących podsumowania tego programu, gdzie jesteśmy z tym programem i jakie osiągnęliśmy tutaj <clears throat> parametry. Więc na dzień dzisiejszy, na dwudziestego września dwa tysiące czternastego roku złożono prawie jedenaście tysięcy wniosków o dofinansowanie wkładu własnego na kwotę dwieście pięćdziesiąt milionów i banki udzieliły dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy dokładnie kredyty na kwotę prawie miliarda siedmiuset milionów złotych w ramach tego programu Mieszkanie dla Młodych. Chciałem zwrócić uwagę, że poprzedni program Rodzina na swoim w pierwszym roku skorzystało z tego programu cztery tysiące osób. Tak? W tym roku w M D M-ie mamy po ośmiu miesiącach mamy dziewięć tysięcy trzysta osób. Więc widać, że ten program cieszy się popularnością, jest lepiej zaadresowany i lepiej odpowiada zapotrzebowaniu społecznemu niż programy poprzednie. Tak? Jednym słowem rząd wyciąga pewne wnioski. Chciałem powiedzieć również, że nie można po pierwszych kilku miesiącach jakby oceniać całego programu, bo ja się też odniosę do Rodziny na swoich, bo ona jest dla nas też jakimś takim odnośnikiem, tak? W ramach całego programu udzielono ponad sto osiemdziesiąt tysięcy umów kredytowych, w pierwszym roku tylko cztery tysiące, więc no, potrzebny jest pewien czas, żeby się ten proces rozpędził i żeby on zadziałał i żebyśmy osiągnęli odpowiednie i odpowiednie wyniki. Nie jest to program adresowany do osób bogatych, co pan poseł był łaskaw zauważyć, tylko jest to program adresowany dla osób o średnich bądź średnio niższych dochodach. Chociażby świadczy o tym cena średnia mieszkania cztery tysiące sto złotych, więc no, za metr kwadratowy, która no, jest jakimś benchmarkiem ogólnokrajowym dla tego programu, więc trudno uznać, że są to luksusowe apartamenty. <clears throat> Natomiast tak jak chcę też podkreślić, nie jest to program taki stricte socjalny. On jest adresowany do osób, które mają zdolność kredytową, a więc mają jakieś dochody, no ale te dochody nie są wystarczające, żeby oszczędzić na wkład własny i móc skorzystać z kredytu bankowego i nabyć mieszkanie, tak? Więc jest to dla takiej grupy osób no, nie bardzo ubogich, no ale na pewno niebogatych, raczej w średnio niższym, lokujących się w średnio niższym zakresie zarobków. Program ten oprócz pewnego wsparcia, umożliwienia nabycia takiego mieszkania przez młodych ludzi i młode rodziny ma również też element zaszyty w sobie stymulacji gospodarczej. Dlatego on jest skierowany na nowe mieszkania, no bo więc konieczność wybudowy, wybudowania nowego mieszkania zwiększa zatrudnienie w budownictwie, wspiera rozwój gospodarczy, a nie tylko, a nie objęte zostały <clears throat> tym mieszkania z rynku wtórnego, również w celu na jakiegoś ukrócenia spekulowania tymi mieszkaniami i, i nabijania kabzy pośrednikom. Pewne elementy po ośmiu miesiącach działania tego programu zostały, zostały dostrzeżone, pewne błędy i korekta następuje. Jak pan poseł wie, jesteśmy obecnie w procesie nowelizacji tej ustawy o programie Mieszkanie dla Młodych. Zostanie ona poszerzona o możliwość zakupu tychże mieszkań za pośrednictwem spółdzielni mieszkaniowych, jak również zostanie wzbogacona o taki pierwiastek wsparcia rodzin wielodzietnych, czyli rodziny, które mają dwoje, troje i więcej dzieci, będą jeszcze bardziej, że tak powiem, wspierane przez państwo. I tak dla tutaj no, zobrazowania tego chciałem powiedzieć, że na przykład przy zakupie mieszkania pięćdziesięciu metrów kwadratowych średnie aktualne wsparcie dla osób korzystających, dla rodziny korzystającej z dwojgiem dzieci na dzień dzisiejszy wychodzi trzydzieści tysięcy dziewięćset złotych. Po zmianie będzie czterdzieści jeden tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt złotych, więc wzrost o dziesięć tysięcy złotych, czyli trzydzieści trzy procent. Natomiast dla rodzin z trojgiem dzieci też przy pięćdziesięciometrowym mieszkaniu kwadratowym według obecnych przepisów jest to trzydzieści tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt osiem złotych. Według nowych przepisów, tych, które chcemy wprowadzić, będzie pięćdziesiąt jeden tysięcy, a więc o dwadzieścia tysięcy sześćset złotych, czyli sześćdziesiąt sześć procent taka rodzina dostanie więcej. I myślę, że to też pokazuje, że to się układa w jakąś całościową koncepcję, to znaczy wspieramy zakup, wspieramy młode rodziny, wspieramy rodziny wielodzietne, bo wszyscy wiemy, że no demografia jest jakimś wyzwaniem, przed którym nasz kraj musi stanąć, ale również też staramy się stymulować, stymulować wzrost gospodarczy, adresując to do mieszkań, ten program do mieszkań nowych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję, panie ministrze. Czy pan poseł Borkowski pytanie dodatkowe? Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. No, no panie ministrze, nie mogę się zgodzić z panem. Po prostu raport Narodowego Banku Polskiego przedstawia troszeczkę inne dane. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jeżeli pan mówi, że cztery pięć tysięcy złotych za metr kwadratowy za mieszkania dla małego miasteczka, tak wspomniałem, dwadzieścia trzy tysiące złotych to jest cena wcale nie wygórowana, no to też się z tym nie zgadzam, bo to jest cena zbyt wygórowana. Dlatego ja zwracam uwagę na to, czy rząd po prostu zauważy ten problem. Ja wiem, że czas jest krótki, ale nie możemy czekać do końca, żeby później powiedzieć, jak to naprawić, skoro można to zrobić w trakcie. Więc problem polega na tym, że czy rząd, o czym rozmawiamy, czy rząd po prostu pochyli się nad tym, czy widzi ten problem i jest możliwa weryfikacja tego programu tak, aby wspierał i realizował cele społeczne, do czego jest stworzony, a nie wspierał, tak wspomniałem wcześniej, deweloperów, bo na tym polega rola i, i pomoc rządu dla młodych i, i rola państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i ponownie pan minister Zbigniew Klepacki.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowny Panie Pośle. Chciałem do dwóch rzeczy się odnieść. Pierwsza rzecz, raport Narodowego Banku Polskiego dotyczy, to jest tylko wstępna analiza założeń programu. Nie, do, nie odnosiła się ona do danych dotyczących realizacji programu w dwa tysiące czternastym roku oraz planowanych przez Ministerstwo kierunków rozwoju zmian w programie. Tak? Czyli to było analiza tylko i wyłącznie założeń programu. Natomiast myślę, każdy program musi chwilkę potrwać, żeby dokonać takiej faktycznej, rzeczywistej analizy tego, co się faktycznie i rzeczywiście wydarzyło. Tego akurat nie dotyczy raport Narodowego Banku Polskiego. Druga rzecz, co do ceny cztery tysiące złotych. Ja powiedziałem, że to jest średnia cena dla całego kraju. Pan poseł bardzo dobrze wie, że ta cena jest różnicowana w zależności od województwa i od regionu. I to, co, że średnia cena cztery tysiące powiedzmy w Warszawie to jest bardzo niewiele, cztery tysiące, nie wiem, w Lubuskiem to jest bardzo drogo, tak? Ale jak pan dobrze wie, posłużyłem się średnią ceną, a ona jest różnicowana dla, dla każdego regionu i ona wygląda <clears throat> w tych regionach inaczej. Tak jak powiedziałem na wstępie, rząd dostrzegł pewne potrzebę korekty tego programu, rozszerzył możliwość zakupu mieszkań o możliwość zakupu mieszkań za pośrednictwem spółdzielni mieszkaniowej. Również zamieścił ten pierwiastek, czy ten element prorodzinny, co jest bardzo ważne i wydaje mi się właściwie adresuje też i oczekiwania ze strony społeczeństwa. Tam również cały szereg różnych elementów takich technicznych, wydawałoby się drobnych, tak, jeżeli chodzi o interpretację, ale rodzących różne problemy, jeżeli chodzi o interpretację przepisów prawnych. Jak wiemy, na tych drobnych szczegółach często bardzo łatwo, to bardzo utrudnia, prawda? Też te sprawy są wyczyszczone i poprawiane, w związku z tym idziemy w dobrą, w dobrą stronę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.